Chciałem również prosić, aby w tej chwili został odczytany fragment ze Słowa Bożego z drugiej Księgi Samuela, 9 rozdział, który będzie podstawą naszego kazania.
Pewnego razu Dawid zapytał, czy pozostał jeszcze ktoś z domu Saula, aby mógł mu wyświadczyć łaskę ze względu na Jonatana? W domu zaś Saula był pewien sługa imieniem Syba. Tego wezwano do Dawida, który zaś rzekł do niego: czy ty jesteś Syba? A on odpowiedział: sługą twoim jestem. Król zapytał, czy jest jeszcze jakiś mąż w domu Saula, aby mógł mu wyświadczyć łaskę Bożą? A Syba odpowiedział królowi: jest jeszcze syn Jonatana, kulawy na dwie nogi. I zapytał go król, gdzie on jest? Syba odpowiedział: mieszka on w domu Machira, syna Amiela, w Lodabar. I posłał król Dawid i zabrał go z domu Machira, syna Amiela, z Lodabar. A gdy Mefiboszet, syn Jonatana, wnuk Saula, przybył do króla, padł na twarz i oddał mu pokłon. A Dawid rzekł mu: Mefiboszecie, a ten na to: oto sługa twój. I rzekł do niego Dawid: nie bój się, gdyż chcę ci wyświadczyć łaskę ze względu na twego ojca Jonatana. Chcę ci zwrócić całą posiadłość ziemską Saula, twego dziada, ty sam zaś będziesz jadał u mojego stołu po wszystkie czasy. I oddając mu pokłon rzekł: czymże jest twój sługa, że zwróciłeś uwagę na takiego zdechłego psa, jakim ja jestem? Następnie król kazał przywołać Sybę, sługę Saula, i rzekł do niego: wszystko, co należało do Saula i do całego jego domu, daję synowi twojego pana. Będziesz uprawiał dla niego ziemię, ty i twoi synowie, i twoi słudzy, i będziesz zbierał plony, które będą stanowiły źródło utrzymania dla domu twojego pana. Lecz sam Mefiboszet, syn twojego pana, jadać będzie po wszystkie czasy u mego stołu. Syba zaś miał 15 synów i 20 sług. Syba rzekł do króla: wszystko, co rozkazał mój pan, król, to twój sługa uczyni. I Mefiboszet jadał u stołu króla, jak każdy z synów królewskich. Mefiboszet zaś miał małego synka imieniem Micha. Wszyscy mieszkańcy domu Syby byli sługami Mefiboszeta. Sam Mefiboszet zaś mieszkał w Jeruzalemie, gdyż jadał po wszystkie czasy u stołu króla. Był zaś kulawy na obie nogi.
Moje rozważanie zatytułowałem Wszystko się zmienia, kiedy król wzywa. Czytając ten tekst biblijny, wiemy, że bohaterem tego rozdziału jest Mefiboszet, wnuk Saula, syn Jonatana. Pochodził z rodziny, która znalazła się w niełasce u Boga i u ludzi.
Ale wiecie, taką samą sytuację mają osoby, które są w czasach prześladowań politycznych czy religijnych, gdzie właściwie cierpienia, problemy, a nawet śmierć spotykają ich nie za to, co zrobili, tylko za to, że należą do określonej grupy, czy mają określone poglądy. Również osoby, które z powodów przejścia na adwentyzm popadają w niełasce u swoich najbliższych w rodzinie. I tego rodzaju historie również słyszałem. Bowiem rodzina Mefiboszeta została skazana na śmierć. I trzeci rozdział Księgi Samuelowej, drugiej, opisuje o tym, że król Dawid również uczestniczył w procedurze wykonania tego wyroku. I Mefiboszeta, wnuka Saula, czekał ten sam los. Bowiem taki los, los śmierci, podzieliły rodziny skazanych przez inkwizycję, nazizm i stalinizm. Ale z drugiej strony, to z punktu widzenia religijnego, teologicznego, my też jesteśmy skazani na śmierć. A to ze względu na nasze grzechy, bowiem zapłatą za grzech jest śmierć, jak mówi apostoł Paweł. Do jakiej rodziny należał jeszcze Mefiboszet? Mefiboszet już nie mieszkał w Jerozolimie, ale zamieszkał w wiosce o nazwie Lodabar, co oznacza bez pastwisk. Była to biedna wioska, bowiem nie mogła się utrzymywać z hodowli bydła i owiec. Jego opiekunem był Machir, co oznacza z języka hebrajskiego sprzedany, zapewne za długi, bo dawniej jak ktoś nie potrafił spłacić swoich długów, to szedł na służbę w niewolę.
I najważniejsza rzecz to ta, że Mefiboszet w wieku 5 lat, gdy uciekał wraz z piastunką z Jerozolimy, wypadł i okulał na obydwie nogi. Niestety nieodpowiednio zaopatrzono go medycznie i był kulawy przez całe życie. Był przez to niepełnosprawny. Nie mógł się uczyć, nie mógł iść do armii izraelskiej, nie potrafił też pracować, zwłaszcza na roli. Dzisiaj jest wiele osób ubogich na tym świecie, zwłaszcza w krajach, które są ekonomicznie uciskane. I nie ma dwóch zdań, że na świecie mamy dwa bieguny. Biegun bogactwa i biegun biedy. Po stronie bogactwa stoi gdzieś około 40 krajów, do których Polska również należy, bo jest na 30. miejscu na świecie. Reszta to jest biegun biedy. I nie ma tu się co dziwić. Jest to pewne historyczny spadek, a także, co ze smutkiem trzeba powiedzieć, kapitalizmu, który osiągnął zwycięstwo nad innym rodzajem ustroju społecznego, jakim był socjalizm czy tak zwany komunizm, który dążył do pewnej równości klas społecznych. I właściwie kapitalizm nie ma już w tej chwili konkurenta i tak właściwie to nie doprowadzi do zmniejszenia biedy, a raczej jeszcze do powiększenia bogactwa i tego rozwarstwienia społecznego. Ale również i w naszym kraju mamy wiele osób bezdomnych, bezrobotnych, chorych i niepełnosprawnych. I stąd Mefiboszet jest przedstawicielem tych właśnie ludzi, którym się w życiu nie powiodło.
A gdy Mefiboszet zostaje zaproszony z powrotem do Jerozolimy, gdy zostaje zaproszony na dwór królewski, to tam z rodziny w niełasce, skazanej i ubogiej, przechodzi do rodziny wymarzonej. Dlatego, że przywrócone zostało Mefiboszetowi gospodarstwo, majątek, który posiadał król Saul, a które konfiskował król Dawid. Stąd też Mefiboszet znalazł zaopatrzenie na resztę swojego życia. Podobnie jak każdy jeden syn królewski, syn Dawida. A przecież to samo stało się również z nami, grzesznikami. To Pan Jezus poszedł na śmierć krzyżową, aby w oparciu o miłość Bożą doprowadzić nas, włączyć nas do Bożej rodziny. Kim zatem był Dawid w stosunku do Mefiboszeta? Otóż Dawid, kiedy dowiedział się, że żyje jeszcze syn Jonatana, podjął wysiłek, aby go odnaleźć. Wysłał do wioski Lodabar, gdzie mieszkał Mefiboszet, wysłał posłańców królewskich. Wysłał powóz królewski, który prowadzony był przez oficerów jego armii, po to, aby go sprowadzić do Jerozolimy, na jego dwór. Mefiboszet mieszkał tam niejako trochę w ukryciu, gdyż było to daleko za Jordanem i być może wiadomość o nim, gdzie mieszka, nie była znana, bo dopiero jeden ze sług Saula, Syba, tę tajemnicę zdradził.
Ale proszę zrozumieć, że ten tekst biblijny, cały ten rozdział 9 jest Ewangelią zawartą w Starym Testamencie. Ewangelią, byśmy powiedzieli, w mikro Starego Testamentu. Bo właśnie to Jezus przyszedł z tak daleka na tą ziemię, aby poszukać grzeszników i aby zbawić ich, jak mówi ewangelista Łukasz, zbawić to, co zginęło. Jest to piękna ilustracja planu zbawienia, bowiem Jezus, gdy odszedł, na jego miejsce wysyła Ducha Świętego, aby przekonać świat, czyli nas, o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Kiedy grzesznik da się przekonać o grzechu, to wtedy szuka również sposobu na pojednanie z Bogiem i z ludźmi. To właśnie ewangelista Jan zapisał te piękne słowa, że nikt nie może przyjść do mnie, jeśli mu to nie jest dane od Ojca. W tej historii widzimy Dawida, który przemawia do Mefiboszeta, tego, który upadł na twarz i czuł się jak zdechły pies, co oznaczało, że traktował siebie jako bezwartościowego, zasługującego na osądzenie i śmierć. Ale to właśnie król Dawid słowami wyrażonymi w pokoju zachęcił go i dał mu nadzieję na nowe życie. Bowiem tak samo grzesznik, gdy staje przed obliczem Chrystusa, to Chrystus traktuje go nie jako wroga, ale jako przyjaciela. To głos Chrystusa słowami pokoju dla duszy każdego grzesznika może sprawić, że tak jak powiedzieli uczniowie, do kogoż pójdziemy? Przecież Ty, Panie Jezu, masz słowa życia.
Kiedy Dawid wyrażał swoje stanowisko wobec Mefiboszeta w obecności dostojników królewskich, być może przedstawiciela kapłaństwa, to wtedy obiecał mu, że na resztę swojego życia dozna uprzejmości, że będzie mógł korzystać z majątku i będzie mógł jeść u stołu królewskiego, co oznacza, że będzie miał zaopatrzenie do końca swoich dni, mimo to, że Mefiboszet był sierotą. My przecież też nie zasługujemy na miłosierdzie, ale my możemy liczyć na Boże miłosierdzie. Wtedy, gdy przyjmujemy Jezusa jako osobistego Zbawiciela. A teraz popatrzmy, jaka będzie przyszłość Mefiboszeta. Oto on zostaje przeniesiony z ubogiej chaty do królewskiego pałacu. Nie mając nic, dostaje gospodarstwo rolne wraz z pracownikami, na czele z Sybą, który będzie zarządcą w jego gospodarstwie. Otwierają się przed nim również nowe możliwości, łącznie z zawarciem związku małżeńskiego, bo przecież dawniej to rodzice kojarzyli dzieci. I żaden teść nie chciał Mefiboszeta jako swojego zięcia, bo był niepełnosprawny, nic nie umiał, żadnego zawodu nie znał, zdrowia nie miał do tego, żeby pracować, więc nie miał szans. Ale w momencie, gdy otrzymał z powrotem gospodarstwo, to podejrzewam, że nie jeden teść z zachwytem czekał na taką okazję, żeby wydać swoją córkę za tego nowego dziedzica. Być może się uśmiechamy, ale taka była rzeczywistość. I wiemy ze Słowa Bożego, że on zawarł związek małżeński i miał swojego syna. Więc przyszłość przed nim.
Wiecie, to nowe zaopatrzenie świadczy o tym, że nawet gdyby to jego gospodarstwo nie przyniosło dochodów wystarczających do utrzymania Mefiboszeta i jego rodziny, to król zapewniał, że z dochodów królewskich, czyli z podatków, które zebrał na terenie ze swojego kraju, od swojego narodu, zaopatrzy go na resztę życia. A przecież to Pan Jezus powiedział, że gdy wejdziemy do Bożej rodziny, to wszystko, to szukajcie najpierw Bożego Królestwa, Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Bowiem gdy wkracza w nasze życie Pan Jezus, gdy Pan Jezus jako Król nas wzywa, to stare przeminęło, a nowe się staje. Nowe się zaczyna. Mefiboszet otrzymał nowych rodziców. Bo tak naprawdę król Dawid, przygarniając go do siebie, został jego ojcem, innymi słowy ojczymem. A żona Dawida stała się jego drugą matką, czyli macochą. A on stał się adoptowanym synem. Wiecie, miliony dzieci na tym świecie jest adoptowanych. I wielkim błogosławieństwem jest, jeżeli wierząca rodzina może adoptować sierotę. Ja bym nie był tutaj na tym miejscu, nie wygłaszał tego kazania, gdyby nie to, że gdy miałem 2 lata, zostałem zaadoptowany do adwentowego domu. I dzięki temu tu jestem. Tak nie wiadomo, gdzie bym był. I to jest wielkie błogosławieństwo. Ale to Pan Jezus natchnął Jana, który w swoim liście napisał: umiłowani teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, bo będziemy do Niego podobni.
Drogie siostry, drodzy bracia, drodzy słuchacze, jeżeli Król nas wzywa, to wszystko się zmienia. Również możemy zmienić priorytety w naszym życiu. A wtedy inne sprawy, które wydają się nam na drodze chrześcijańskiego naszego życia jakąś niewygodą, uciążliwością. Inne sprawy, które spotkamy w naszym kościele, które wydawać nam się jakąś niepotrzebną sprawą, która nas obciąża, czy czasowo, czy finansowo. Nie będziemy już na to tak patrzeć, bo kiedy Król wzywa, wszystko się zmienia. Chrystus przyszedł na ten świat, aby zbawić grzeszników takich jak ja i ty. Bóg chce mieć jak najwięcej dzieci. Bóg chce ich jak najwięcej zaadoptować do swojej Bożej rodziny. I dlatego też wdrożył plan odkupienia każdego człowieka z niewoli grzechu, którym jest. On chce, abyśmy tak jak Mefiboszet, żyjący na ubogiej planecie, pełnej rozczarowań i porażek, usłyszeli Jego głos pukający do serca, do drzwi naszych serc i pozwolili Mu na zmianę naszego wiecznego losu. On chce wejść w relację z nami, taką osobistą. Nawet wtedy, gdy będziemy przeżywać niedostatki, problemy, gdy będziemy żegnać naszych najbliższych, On chce być blisko nas i chce, abyśmy odczuwali, że On jest naszym Ojcem i kocha nas bezgranicznie. A On przede wszystkim chce zabrać nas do niebiańskiego domu.
Drodzy, śmierć może przyjść nagle. Nawet się nie spodziejemy. Ale do niebiańskiego domu wchodzimy też nagle i z wielką radością. A tam, gdy się już znajdziemy, tak jak opisane to jest w tym rozdziale, w tej historii 9 rozdziału Księgi Samuela, że tam będziemy zaproszeni do królewskiego stołu, gdzie gospodarzem będzie Pan Jezus, a kelnerami będą aniołowie. To będzie królewski stół. I mamy pewność, że tak będzie, bowiem apostoł Paweł w liście do Rzymian, i to jest mój ostatni fragment Słowa Bożego, jaki chcę wam zadedykować. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. A przecież każdy ojciec i każda matka tęskni za swoimi dziećmi, nawet gdy daleko są, chciałaby znowu z nimi być. Chciałaby poczuć tą wspólnotę. I przecież nasz Ojciec w niebie tęskni, aby mieć z nami, ale już trwałą wspólnotę. Amen.